Halo?
Jest zlecenie. W Galerii Lubiana jest y, praktycznie bezcenny obraz.
Tak?
Wystarczy znaleźć elektryka, który ma kluczyk do alarmu. Yy, wyślę ci na niego namiary.
A co mam zrobić z tym elektrykiem?
Nie wiem, zrób tak, żeby było dobrze.
Dobrze, szefie, załatwione.
Cześć.
Co jest?
Cicho, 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 cicho. Parę spraw mamy. Pierwsza. Imię, nazwisko, zawód.
Edward Piorun. Elektryk.
Druga. Najważniejsza. Klucz do sejfu, gdzie jest?
Jaki klucz?
Poczekaj. Trochę ci odświeżę pamięć. Powiedz mi, gdzie jest klucz do sejfu? Sobie zaoszczędzisz problemu, a nam czasu.
Jaki klucz, no?
Dobra.
<laughs> Jestem...
Więc teraz, teraz zrobimy tak. Ja policzę do trzech, a ty mi powiesz, gdzie jest klucz i nie wylądujesz na wózku.
Elektryk.
Klucz do sejfu. Raz, dwa, trzy!
Nie wiem, o co ci chodzi, jaki klucz?
Klucz do sejfu!
Nie mam żadnego klucza.
Wiesz, co ci powiem? Mi to wszystko pachnie wałem. Frajer nie ma pojęcia, co jest pięć, a szef robi nas jak dzieci.
A to ty, że się tak tego szefa przyczepił. Nie będzie szefa, będzie więcej dla nas do podziału.
Ty zwariowałeś? Ty wiesz co? Jak ja chcę sobie popływać, to nad Bałtyk jadę, bo jakoś tak Wisła czy Jeziorko Czerniakowskie mnie nie urządza.
Ty się w ogóle nim nie przejmuj, ty się zastanów, jak jego zmusić do tego, żeby zaczął mówić.
No dobra, a gdyby tak wkręcić leszcza, zabierzemy go ze sobą, a po wszystkim pojedzie się z nim do lasu.
Ty, to jest niezła myśl. Dawaj, wracamy do niego.
Elektryka prąd nie tyka, co?
Jak wy niby zamierzacie się dostać do środka, co? Przecież nie da się wjechać na teren posesji.
A to już nie jest twoja sprawa.
No chyba, że jest. Od miesiąca mamy ustawionego ochroniarza.
No <laughs> dobra, no ochroniarz to jedno. A myśleliście o laserach?
No, mamy, wiesz, specjalne spreje, które działają na te twoje wynalazki laserowe.
I których starczy na trzech.
No nawet jeżeli udałoby się wam, nam, przejść przez te lasery, to jak chcecie wyłączyć alarm?
No. I tutaj właśnie wchodzisz ty. To gdzie jest ten klucz?
Ręce mi trochę ścierpły. I hop, z powrotem na miejsce. Mówiłem, zrób tak, żeby było dobrze i zrobiłem to sam.